Cześć, ja jestem Adi, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku Życia Młodego Rolnika. W dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, stoimy przed case'em. No i będziemy sobie uprawiać ładnie, elegancko pole pod ziemniaczki bezorkową metodą. Także no już zasiadamy sobie do case'ika i lecimy z tą akcją. Już sobie wbijamy najwyższy bieg i jedziemy na nasze pole. I powiem wam, drodzy widzowie moi, tyle, że dzisiaj Życie Młodego Rolnika. Jutro możliwe, że już będzie ta nowa seria. <laughs> Znaczy, no wiecie, będzie kolejny odcinek z tej nowej serii, bo wiadomo, że już ona wyszła, więc mam nadzieję, że takie przerywniki z Życia Młodego Rolnika powinny być bardzo eleganckie. I oczywiście na początku odcinka, jak zawsze, żebramy subskrypcję i łapeczki w górę, więc zapraszam do subskrypcji kanału i zostawienia lajkacza. Także możecie jeszcze zajrzeć w opis, bo tam macie link do Discorda, na którym siedzę na live'ach i do kanałów Czitosa i Karolka, bo ostatnio na Czitosa kanale się pojawiają odcinki z serii Sąsiedzi zza płota, czy jakoś tak, bo teraz tak tylko z tego naszego ukochanego, można to powiedzieć, z mojej ukochanej pamięci to jest. I sobie musimy wbić jakiś bieg, nie wiem, trójeczka. Nie, czwóreczką będziemy sobie jeździć, bo case'ik będzie za dużo palił, a tak to będzie jeszcze dobrze robił. Głęboko po samą ramę powinniśmy wpuścić tego gruberka. <laughs> Można tak to powiedzieć, bo tutaj na tym polu będą ziemniaki. Mam nadzieję, że one wypalą i miejmy nadzieję, że ten odcinek też jakoś się ładnie, fajnie przyjmie, bo nawet mogę powiedzieć, że ten odcinek z nowej serii jakoś się przyjął, także no zapraszam do niego. No i zapraszam na jutrzejszy odcinek z tej pięknej nowej serii na Zielonce. A my sobie lecimy dalej z tym życiem młodego rolnika, bo jednak te życie młodego rolnika trzeba pobudzić, trzeba ruszyć pełną parą, bo jednak one jest trudne i no ciężko jest, wiecie sami, że ciężko na tym życiu młodego rolnika bywa i jak widzę, no to nawet Kejsik chyba nie chce podjechać pod tą górę za bardzo.
No ale tym się nie przejmujemy. Zaraz ja coś wymyślę i będziemy sobie zmieniać na biegi polowe, znaczy w sumie terenowe, i powinno to iść jakoś do góry. No i co? I tutaj ten case'ik nasz pięknie chodzi. I oczywiście w dzisiejszym odcinku jeszcze będziemy sobie wykonywać opryski. Mam nadzieję, że jako tako one wyjdą i mam nadzieję, że jako tako miniaturkę teraz cykniemy. O, cyk. I fajnie, na początku odcinka sobie miniatureczkę zrobiliśmy. Mam nadzieję, <laughs> że się przyjmie. I co? No i lecimy dalej. Jakie plany są na kolejne odcinki? No to tego, co mogę powiedzieć, no to tylko to, że jeszcze w kwietniu sobie posadzimy ziemniaki. No w kwietniu jeszcze sobie posadzimy ziemniaki i będziemy sobie przewijać czas do maja, żeby zacząć robić sianokosy, bo nasze krówki i byki, no to dosyć sporo tego naszego zapasu siana zjadły. I jak widzę, kejsik fajnie, elegancko już jak zmieniliśmy sobie na polowe nasze biegi sobie jako tako radzi, tylko jednak i tak, i tak trzeba redukować do trójki polowej. No niestety. Może trzeba zrobić remont temu ciągnikowi, ale na pewno nie w tym sezonie, bo pieniążki zbieramy na bardzo ważną rzecz, czyli łąkę, bo jest nam potrzebna, żeby nasze krówki miały dobrobyt i im tego siana nie zabrakło. Tak to właśnie u mnie bywa. Dobra, trochę pojeździmy sobie w środku i jak widzę, to ten odcinek ze samego gruberowania, no to chyba nam za szybko zejdzie, więc sobie jeszcze weźmiemy MTZ i pojedziemy rozsiewać nawóz. Kurczę, rozsiewać nawóz. Opryskamy sobie pole po owsie, bo już tam jakieś chwasty nam urosły, więc no niestety będzie trzeba fajnie, elegancko to rozlać, opryskać i wejdziemy sobie na sałatę. Nie, za sałatę i truskawki nie ma żadnego, można powiedzieć, zapotrzebowania, także no nie sprzedamy sobie nic w dzisiejszym odcinku. Mamy trochę soi, ale soję to wiadomo, że sprzedamy sobie dopiero w czerwcu. Tak samo jak byki sobie sprzedamy w czerwcu, czy tam w sierpniu. Więc jakieś tam pieniądze jeszcze się pojawią na naszym koncie. Jeszcze mniej więcej z krów powinniśmy zdobyć pieniążki. I chyba do tego case'a będę musiał założyć jakieś szersze ogumienie, żeby miał lepszy uciąg. I może jakąś turbinę sobie założymy przez zimę. No, w następnym sezonie, na wiosnę, ewentualnie kupię jeszcze większy ciągnik. Ale to by była chyba trochę przesada. Na razie musimy dokupić jeszcze parę sprzętów do case'ika i wtedy zacząć ewentualnie z jakimś nowym ciągnikiem zabawę. I co? I cyk, myk, fuch. Z górki 10, a pod górkę 8. W sumie trochę realnie to wygląda, bo tak jak patrząc na to, jak u nas się ciąga taki gruber 3-metrowy, znaczy w sumie nie gruber, bo my mamy aż 10 łap, ale to jest bezorkowiec. I u nas John Deere, można powiedzieć, 178-konny. Znaczy może już powiedzieć, że 180 koni ma. I nie daje sobie rady czasem pod górki, tak jak ten case. I też jedzie 7-8 na godzinę, więc no nie ma co się dziwić, jednak to jak wchodzi w ziemię, to jednak potrzebuje tej mocy, tego uciągu też. A tutaj jakby do tego case'a może te szersze opony założył, to może one by coś pomogły. Najpierw trzeba mieć pieniążki, a pieniążki i tak, i tak mówię, że zbieramy na szczytny cel dla naszych krówek. Na następny sezon jako tako zaplanowanych tych, jak to się nazywa, nabytków na razie nie mam. Także coś będzie można w zimę zwariowanego porobić. Ewentualnie może wymienimy prasę na jakąś nową. Ale to jest w ewentualności, bo może jakbym robił trochę większe snopki siana albo coś w tym stylu. Ewentualnie jeszcze snopki słomy. To wiecie, mniej snopków, no a szybciej się je zbierze.
Jak będziemy sobie ułatwiać tutaj życie. Najpierw doprowadzimy może nowy park maszynowy do ładnego ładu, a później sobie pięknie, elegancko będziemy dokupywać i powiększać nasze pola. I to już chyba będzie inwestycja na <laughs> lata, bo no nie powiem, te maszyny, co teraz powymieniałem do naszego case'a, to one fajnie, elegancko się pasują do naszego gospodarstwa. No i nawet jak kupimy jakiś większy ciągnik, to bez przesady na tych naszych górach to będą miały te duże maszyny mieć co robić. A przypominam, że case ma 120 koni, a może by mi się udało coś wyrwać 100, chociaż 60, coś w pokroju 160, 170 koni na tego nasze gospodarstwo. Bo tutaj na tych górach, co teraz jeździmy, no to mówię, taki 160-konny ciągnik by sobie radził znakomicie i by nie tracił tej prędkości, byśmy jeszcze szybciej robili te nasze prace. Chociaż no te pole całe, taką naszą dużą górę, 50 arów, zrobiliśmy w niecałe prawie 15 minut, raczej no 15 minut, mamy 11 minutę, ale wiadomo, jeszcze w jedną, w drugą stronę musimy przejechać, no i wiadomo, poprzeczniak na dwa razy, bo inaczej się tego zrobić nie da. Tutaj kurde sąsiad rzepaku ma nasiane, że szok. Tam jakiś zagajniczek ma na środku pola. Fajnie by było kiedyś od niego odkupić te pole. Ja się na nie czaję już jakiś czas i może coś, jak dojdziemy do pieniążków, się pojawi. Takiego pokroju, takie już jakbyśmy mieli duże pole, bo to nie powiem, to będzie już, można powiedzieć, że jedno z największych naszych pól, bo to będzie też pewnie jakieś coś około hektarowego, nawet i więcej niż hektarowego pola. A życie młodego rolnika zaczynaliśmy od w sumie 80 arów, a już jak się no, wiecie sami. Rozwinęliśmy żagle, o, tak mogę to powiedzieć.
Dobra, cyk. Nienawidzę robić tych trójkątów narożników pola. Bo nawet jak w prawdziwym życiu to takie rzeczy robię, czy jestem przy jakichś budynkach, to naprawdę nienawidzę. Najgorzej jak jest słup gdzieś na polu. To aż mogę powiedzieć, że gotuje się we mnie, bo no u nas w John Deere jest takie coś, że trzeba dołożyć parę kilo na przód, żeby nie podnosiło przodu. <laughs> Jest ciężko czasem manewrować. Tak samo tutaj bez kierownicy też jest ciężko manewrować na tych trójkątach. No ale jako tako jeszcze w miarę dajemy sobie radę. Dobra, bo zaraz wjedziemy na pole sąsiada i będzie większy jeszcze problem. A tego byśmy nie chcieli, bo sąsiad jest dobry, to sąsiad jeszcze sprzeda nam ten kawałek ziemi, żebyśmy my sobie go obrabiali. Jezu. Ogólnie powiem, że jak robię te daily, to aż tak mam być szczery, aż się chce to nagrywać. Nie wiem czemu, ale mam jakieś takie, wiecie, coś w sobie, że lubię to robić, sprawia mi to przyjemność. I jak teraz codziennie zacząłem tak nagrywać i tak patrzeć na mój kanał, jak to w sumie wychodzi, to naprawdę się chce. A zwłaszcza, że jeszcze ta nowa seria dojdzie i ją też pobudzimy, ale to można powiedzieć, że w następnym tygodniu się tą serię jakoś pobudzi bardziej, bo wtedy zrobimy z niej daily przez cały tydzień. Od poniedziałku do, no normalnie niedzieli sobie zrobimy daily na tej nowej serii. I później będziemy przeplatać jeden odcinek z Życia Młodego Rolnika, drugi z naszej zielonki. Oczywiście jakiś tam korek leci za mną, nie przejmujemy się tym. Będzie dobrze. Musi być dobrze. Trochę po zbożu przejechałem, tą drogę będziemy musieli kiedyś poszerzyć. No ale jeszcze nie w tych czasach, gdzie mamy tak mało ziemi. A no właśnie, jeszcze trzeba przyczepę kupić. O tym to zapomniałem, bo przyczepa też jest bardzo ważna.
A zwłaszcza, że jeszcze w następnym sezonie będę szedł w uprawę kukurydzy. No to jeszcze gorzej, bo to jednak nie mamy <laughs> niezaplanowanych nabytków. Musiałem sobie to poprzypominać. I tak, jak sami widzicie, wbiłem do Zetora. Wrzucamy sobie polowe, raczej ten szosowe biegi, raczej na żółwiu. Już pojedziemy sobie na pole. Oczywiście opryskiwacz jest zalany herbicydami. MTZ coś zauważyłem, że raczej ostatnio, że idzie go łatwo wywalić z tym opryskiwaczem, nie wiem dlaczego. I będziemy chyba ten opryskiwacz też do MTZ jakoś za niedługo zmieniać na coś no konkretniejszego, żeby chociaż było to 2000 litrów i już chyba nie na pompie, tylko ewentualnie jak weźmiemy sobie coś, no to weźmiemy coś sobie ciąganego, bo żeby MTZ miał lżej i żeby on miał uciąg taki, wiecie, jaki powinien już ten MTZ nasz mieć. Dobra, my sobie tutaj zaczniemy od tej strony i tak jakby widać te chwasty gdzieniegdzie. Ja sobie tutaj ładnie, o, elegancko musimy zacząć. Najpierw musisz rozłożyć opryskiwacz. No halo panowie, to ja mam. Dobra, trochę musimy złapać dystans od tego boiska, no bo nie wiadomo jak tam czy dzieciaki biegają na tym boisku, bo już jak jest kwiecień, no to wiecie, jest ciepło, no to mogą te no dzieciaki ze szkoły sobie na przerwie wyjść pograć w gałę albo kurde <laughs> mogą sobie fajnie, elegancko WF-iki mieć. Normalnie uwielbiałem WF-y na dworzu, jak chodziłem do szkoły. I żeby nie było, że mówię, jak chodziłem, to ja skończony mam technikum, więc wiecie, nie jestem osobą, która nie ma ukończonej szkoły średniej, bo na pewno by ktoś mógł wyłapać w komentarzu, że o, chłop, co głos ma jak <laughs> 16-latek, a już do szkoły nie uczęszcza. No cóż, tak to bywa. Dobra, objedziemy sobie dookoła. Będziemy mogli sobie już powoli kupić jakiś taki, można powiedzieć, że siewnik.
Siewnik z technologią ścieżek. Byśmy jakąś, nie wiem, chociaż sobie opryskiwacz 24 metry kupili, to nasza siewka to tam bez problemu da radę. Fajnie, elegancko nam rozsiać na 24, bo i tak, i tak jak rozsiewamy gnojowicę, no to rozsiewamy, rozlewamy gnojowicę, no to każdy wie, że rozlewamy ją po siewie, więc po siewie nic się nie stanie, jak pojeździmy, albo w takiej fazie, co teraz pryskamy, ale tak jakbyśmy pryskali na trochę większej fazie wzrostu, no to te ścieżki jednak by trochę oddały. Dobra, tutaj sobie taki klinik zostanie, zaraz będziemy go pryskać do końca i będzie czadersko. Dobra, bo to i tak, i tak 15 metrów. I takim to stylem można powiedzieć, że dzisiejszy odcinek będzie mieć z 20 minut, bo jeszcze dojdziemy sobie do gospodarstwa. I tyle. <laughs> No cóż. A, i łatwiej by było ze ścieżkami. Wiadomo, że tu kliny wychodzą, więc no do dupy, do dupy. No ale łatwiej by było ze ścieżkami pod tym względem, że no wiecie, wjeżdżam sobie na ścieżkę i jadę, a tutaj muszę jednak z tej kamery trzecioosobowej cały czas patrzeć, gdzie są chwasty. Więc tutaj trzeba się jakoś, można tak to powiedzieć, rozrosnąć. Bo inaczej tego ująć nie mogłem. Dobra, jedziemy sobie fajnie, elegancko na naszą gospę. 11 godzina, więc w następnym odcinku sobie Życie Młodego Rolnika, bo następny odcinek będzie w niedzielę, bo w poniedziałek się zacznie akurat te daily nasze, tak można to powiedzieć, z gospy na zielonce. Nie wiem, czemu taka nazwa, ale taką jakąś dałem. Dlatego no, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęło więcej tych materiałów. Także na razie, trzymajcie się, cześć.